Pytanie numer jeden, kategoria Bartek Bańbor.
O, będzie o tobie. Czekaj.
<laughs>
To może będę wiedział.
No. Tylko nie możemy się, wiesz, spalić.
Ile punktów w P G E Ekstralidze w tym sezonie zdobył?
Można się pomylić.
Można się pomylić?
Nic nie mów, nic nie mów.
A to my?
Trzy biegi...
My,
Oni, oni to...
Tak,
Tak,
Wy, wy,
my, tak.
tak, tak.
tak,
tak, tak.
Trzy biegi wygrał łącznie.
tak, tak.
I tam się zdarzały jakieś dwójki, trójki w pięciu, sześciu meczach, myślę. Policzmy sześć, sześć razy dwa plus te zwycięstwa, co?
Myślę, że ma dwadzieścia.
dwadzieścia, no ja miałem mówić dwadzieścia jeden.
dwadzieścia. dwadzieścia punktów.
dwadzieścia. No.
Zgadza się, tak, równo dwadzieścia, tak.
Naprawdę?
I nie można się było pomylić, także brawo.
O kurczę. Uuu.
Uuuu!
Brawo, brawo, panowie.
Ale są przygotowani z twojej kariery, dasz wiarę? No dobra.
<laughs> Pytanie numer...
Żona całą drogę mi czytała wszystko.
<laughs> Pytanie numer dwa, kategoria statystyki.
Właśnie.
Który zawodnik jak dotąd najczęściej startował w biegu numer piętnaście w tym...
W sezonie. Nie jest to Bartosz Zmarzlik, bo dawał biegi.
Nie, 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 nie.
Emil?
To Emil Sajfutdinow, ja bym stawiał, tak?
Emil Sajfutdinow.
Dobrze,
No.
Kurczę, ale nas golą.
dobrze. No.
Staruchy.
Jak, jak na młodzież macie straszny refleks, powiem ci.
Dobrze, pytanie numer trzy, kategoria medale D M P. Ile medali D M P ma Tauron?
Włókniarz Częstochowa.
O nie, patrz jak idą.
Cztery złote. czternaście? Ty naprawdę jesteś przygotowany.
Nie.
Strzela.
To tak? czternaście.
<laughs> Zgadza się, tak.
Kurczę, widziałeś nas golą?
trzy zero.
Ja, kurde. Widzę, że cały rok od ostatniego quizu się przygotowywałeś.
Dobra, odkujemy się.
Powiem ci, że właśnie zimą, tak mówię, może Anita zadzwoni, to <laughs> żużel od pierwszej, pierwszych zawodów do ostatnich.
No, no dobrze, panowie. Pytanie numer cztery, kategoria Grand Prix. W najbliższą sobotę odbędzie się Grand Prix Wielkiej Brytanii na żużlu. Kto stanął na podium tej imprezy w...
A, wy. Hmm. No.
No już przyciskali. W zeszłym roku?
Nie, za proste.
A myślisz, że jakaś pierwsza edycja dwadzieścia jeden lat temu?
Inauguracyjnej, może inauguracyjne.
Nie, dwadzieścia. Inauguracyjne? Wiesz co, ale to było dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście podejrzewam.
A strzel... Strzelmy Hancock.
Czas.
Hancock, kto jeszcze?
Nie wiem, Mark Loram?
Czas?
Hancock, Richardson.
Joe Screen.
Nie, nie, poniosło cię.
Nie, to już, już mówię, nie.
Józef Jarmuła.
To doczytuję pytanie. Kto stanął na podium tej imprezy w ubiegłym roku?
Dawaj.
No, w ubiegłym.
Bewley wygrał.
Juli wygrał.
Drugi kto był? Dudek był trzeci.
No.
Kto był drugi?
Kurde.
Bewley wygrał, trzeci był Dudek. A drugi?
Cztery sekundy.
Eee, Bewley, Madsen, Dudek.
Bewley, Zmarzlik, Dudek. Nie ma punktu.
Ajajajajajaj.
Pytanie numer pięć, kategoria Grand Prix Cardiff. Zostajemy w tym samym temacie. Który zawodnik najczęściej stawał na podium?
Chris Bomber Harris.
Chris Bomber Harris.
Nie.
Nie.
Mm.
Na podium Grand Prix Wielkiej Brytanii.
Wielkiej Brytanii,
Mhm.
A, a.
a nie Cardiff.
A.
To moim zdaniem Crump. Tak zostawiamy?
Spróbować. No.
Jason Crump.
Hancock.
Naprawdę?
Mówiłem.
Mhm.
To mów, odzywaj się.
Nie ma punktów.
Ale to ci ty wypalił pierwszy, no.
No przecież pytałem się, czy Harris.
Pytanie numer sześć, kategoria Jarosław Hampel. Po sobotnim występie Jarek dołączył do grona zawodników, którzy w swojej karierze zdobyli ponad cztery tysiące punktów w D M P. Z każdym klubem, w którym startował, zdobywał złoto. W najwyższej klasie rozgrywkowej ściga się od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ile razy w ciągu tych dwudziestu czterech lat udało mu się zdobyć?
Złoty medal osiem.
Złoty medal D M P.
Ja to liczyłem osiem.
Osiem.
Z sześcioma klubami, a osiem złotych.
Nie.
No ogólnie medal.
To nie jest, to nie jest dobra odpowiedź.
Słuchamy, jaka jest, jakie jest pytanie?
Doczytuję. Ile razy w ciągu tych dwudziestu czterech lat udało mu się zdobyć medal D M P?
Łącznie medale. A.
Nie złoty, tylko w
No to osiem złotych ma.
Tylko tak.
ogóle.
To nas wprowadziła w maliny Anita z tym pytaniem.
Pewnie ma jeszcze jakieś srebrne. To będzie strzelać, nie? Bo nie policzymy tego. Co mówisz?
Raczej nie. Skoro miał osiem, to tak.
jedenaście? dwanaście?
trzynaście może.
Dobra, trzynaście.
czternaście. No.
Aj, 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 aj.
Dobra, pytanie numer siedem i to jest kategoria mniej więcej, więc zaczynamy od was, bo przegrywacie. Ja czytam pytanie, wy odpowiadacie, wy mówicie czy mniej, czy więcej.
Nie trzeba się zgłaszać.
Dobra.
Betard Sparta Wrocław w tym sezonie może poszczycić się największą frekwencją w P G E Ekstralidze. Ile średnio kibiców przychodzi na jeden mecz na Stadion Olimpijski?
Ja mówię, że trzynaście.
Też myślę, że jest trzynaście.
trzynaście tysięcy.
Więcej, bo stadion jest na trzynaście i pół, a mają chyba trzynaście czterysta, coś takiego.
Więcej, więcej. Tak, oni... Więcej obstawiamy.
Bo mają zawsze pełny sektor gospodarzy, tylko gości im brakuje, żeby zapełnić trzynaście pięćset.
Tak, obstawiamy, że więcej,
Więcej.
Więcej, tak,
Tak.
więcej.
zgadza się. Punkt dla...
Znowu nas ogolili?
A, dobra.
Niebywałe.
I teraz pytanie do was. Ile kilometrów w tym sezonie na torach żużlowych według danych telemetrycznych P G E Ekstraligi przejechał Bartek?
Bartek.
Mhm.
Czekaj, bo ja to liczyłem, mówiłeś dwadzieścia punktów ma.
Mhm.
Według mnie pojechał dwadzieścia trzy wyścigi w takim razie. Bo wczoraj to liczyłem, że tam brakuje mu no, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć może mieć. Przyjmijmy dwadzieścia pięć razy cztery okrążenia, sto okrążeń.
Koło czterdziestu.
Czekaj, przepraszam, co powiedzą. My musimy tylko powiedzieć mniej czy więcej, tylko to trafi.
Możemy liczyć czterysta metrów na okrążenie?
No mniej więcej.
No dawaj.
czterdzieści? czterdzieści.
czterdzieści kilometrów.
Wy mówicie więcej czy mniej?
A ile, powtórz pytanie.
Ile kilometrów w tym sezonie na torach żużlowych według danych telemetrycznych P G E Ekstraligi przejechał Bartek?
Mi się wydaje, tak może być, nie?
Więcej niż czterdzieści czy mniej niż czterdzieści?
Wydaje, że mniej.
Mniej?
Średnio zawsze patrzę, jest kilometr, półtora kilometra na bieg się przejeżdża maksymalnie.
Czyli mniej mówisz.
Myślę, że mniej.
To mówię mniej.
Więcej, czterdzieści dwa kilometry, czterdzieści dwa przecinek pięćdziesiąt pięć.
Uuu, ale to rozgryźliśmy, dobrze.
Dobra.
Ile pytań zostało?
<laughs> Trzy.
Jedno.
To mnóż teraz przez dwa.
Spokojnie, ostatnio.
Mnóż przez dwa teraz już, żeby były emocje.
Tak, przez dziesięć.
Pytanie numer dziewięć, kategoria taśmy. W tym sezonie jedenastu zawodników wjechało w taśmę. Wczoraj był to Artiom Łaguta i Piotr Pawlicki. Wymień przynajmniej czterech.
Mhm.
Którzy wjechali w taśmę. U, tam juniorzy u ciebie.
Kas Kasper Woryna.
Kacper Woryna.
Yy, Kajetan Kupiec.
Z włókniarza z czterech.
No, jeszcze wymienię szybko. Kupiec, wojna, ktoś jeszcze.
pięć sekund.
Jasiński mógł wjechać w taśmę.
Mm.
Jasiński.
I
Koniec czasu.
to ja mówisz Jasiński i, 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 i.
Mówię Jasiński.
Tai Woffinden.
Nie.
Jakie jest pytanie?
Yy, wymień przynajmniej czterech innych.
Innych niż Łaguta i Pawlicki.
I Pawlicki, tak.
No to Woryna na pewno i Kupiec na pewno.
Woryna, Kupiec.
Kto jeszcze? Od was ktoś wjechał?
Od nas. Nie pamiętam, bo bym raczej jechał za niego możliwe.
A właśnie.
Więc tu wątpię.
Woryna.
osiem sekund.
Chociaż na początku.
Woryna, Kupiec, Doyle może?
Doyle wjechał chyba.
Woryna, Kupiec, Doyle i
Czas.
Kołodziej.
Nie. Nie, nie, nie. Janowski, Tarasienko, Woryna, Pludra, Paluch, Jakobsen, Sadurski, Karczewski, Kupiec.
Wadim, Wadim u was chyba nawet.
Tak.
Nie ma punktów.
Tak, tak.
Ale wiem, czemu, wiem, czemu ci się Woffinden skojarzył, w Rydze ostatnio wjechał.
Ajajajajajaj.
A.
Pytanie numer
W Grand Prix.
Za dużo tego
dziesięć.
Tak.
żużla się.
Kto wjechał w Rydze?
Gotowi?
W Woffinden.
A, tak.
Kategoria półfinały.
Trzeba zaliczyć.
Finały czego?
To się dopiero okaże. <laughs>
Rolanda Garrosa.
Jak będą półfinały Miss Startu, to jestem z tego mocny.
Roland Garros. Roland Garros.
<laughs> Rolanda Garrosa też.
To nie jest skoro pytanie o Miss Startu, niestety.
E, to, to
Sorry.
Może i dobrze, bo ja na ćwiartkach odpadam.
polegnę.
<laughs>
Tauron Włókniarz Częstochowa dziesiątego września pojedzie na rewanżowe spotkanie do Lublina. Kto jest aktualnym rekordzistą?
Toru w Lublinie. Kto jest?
Rekordzistą w Lublinie?
No.
Nie pamiętam.
Ty nie.
Ja nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Widzisz słowo jeszcze.
Jeszcze nie, tak.
Słowo jeszcze. No dobra, to strzelamy.
Wiem z zeszłego sezonu.
Rekordzistą toru w Lublinie może być, nie wiem, ee, Hampel? Może być...
Kubera?
Kubera mówisz? Dawaj, strzelaj.
Czas?
Co nam szkodzi?
Strzelamy Kuberę.
Nie.
Pytanie pomocnicze, czy to, czy to jest rekord z tego sezonu, czy z poprzednich?
Nie ma pytań pomocniczych.
Mm.
Bo wydaje mi się, że Maksym Drabik był tam rekordzistą.
Też mi się tak wydaje.
Maksym Drabik.
Tak, zgadza się. Poradziliście sobie bez pytania pomocniczego.
Skurczybyki, ale się przygotowali. Kurde, muszę zacząć czytać o, muszę coś czytać o żużlu.
<laughs> Skoro
Muszę się zacząć interesować tym sportem.
nie było cię dwa tygodnie w magazynie i są duże kłopoty.
Straszny dołek. Wstyd jak nie wiem.
No.
A to jest na żywo, czy się nagrywa?
Naczytałeś się pierdół o żabach? Nie?
Dobrze, pytanie numer jedenaście, ostatnie pytanie. Nie mnożymy koro razy siedem.
A razy sześć do remisu?
W środę w Lublinie odbędzie się finał Młodzieżowych Mistrzostw Polski Juniorów, w których wystartuje także nasz gość. Jest trzech zawodników, którzy na swoim koncie mają po trzy złote medale tej imprezy. Wymień przynajmniej...
Janowski, Świst i już.
<laughs> I już, wymień przynajmniej dwóch. Brawo!
Rety, uratowaliśmy honor.
Tak.
A propos...
Dwa mi doliczył, patrz!
Nie godzimy się na to, nie.